No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Krakoos. Jak zauważyliście, już na początku tygodnia udało mi się wskoczyć i spróbować wyzwania tygodniowego w World War Z. Nie czekam do piątku, nie czekam do weekendu, ale trochę mnie boli, taka zadra jest pod paznokciem, że 2 tygodnie z rzędu nie udało mi się ukończyć pozytywnie wyzwania tygodniowego. No zobaczę teraz, jak to będzie wyglądać. A utrudnienia są takowe jak zdrada, czyli obrażenia zadawane sojusznikom są potrojone, dlatego jestem w prywatnym lobby. Pewna śmierć, gdy poziom spadnie do zera, czeka mnie natychmiastowa śmierć. I drżące dłonie, strzelanie w ruchu i bez celowania jest bardzo niedokładne. Jerozolima. <clears throat> Dawno nie grałem w ten etap. Biorę miotacza kul. <clears throat> Ponieważ brakuje mi tutaj tylko jednego poziomu do 30 i wtedy będę mógł zresetować prestiż.
Go.
Tak jak mówiłem, Jerozolima.
We got Zeke.
Dawno nie grałem w ten etap i podobno jest on jednym z łatwiejszych.
See that? That point's got an alarm system.
Jakoś nie bardzo przepadam.
We draw the Zeds away from Gringold and buy him some time.
Affirmative. Clear the compound.
Nie jest to taki mój ulubiony, żebym faktycznie czuł, że to jest taki
Yeah! Game time, baby! <laughs> This'll slow 'em down.
mega łatwy, ale zauważyłem, że ponoć w tym etapie najłatwiej jest na wyższych poziomach ukończyć rozgrywkę. Dobra, zobaczymy tutaj.
Old school, but it'll get us.
A, tu jest.
Rotten hell!
Dobra. Jeszcze tu mam jeden drut kolczasty.
Alpha, you are running out of time. You've got to make a move.
We've got to hurry! Let's trip the alarm!
Come and get it!
No taka obrona, powiedzmy, średnia. Te druty kolczaste.
Alpha, you woke them up. Get ready.
Come get me!
Stay Together, watch your six and hold that perimeter!
Jak się tak zbiorą w jednym miejscu, to...
I'm reloading. They're coming!
Który to biegnie? Ten. A, potrojone są obrażenia. Dobra.
Gotta reload!
Gdzie ten screamer jest?
Alpha, enemy dispersed.
Okej.
Your route is clear.
Green Gold's a sitting duck. Move out!
Więc ten pierwszy etap już jest ukończony. No ten jeden z łatwiejszych. Postrzeliłem chyba Ethana.
Opening the gate.
Strasznie pyskował. Co my tu mamy? Okej, mam próbkę wirusa. Dostanę dodatkowe punkty, jeśli dotrwam do końca.
Green Gold better be the real fucking deal, Wolf.
I'm not gonna lie, satellite weapon sounds like bullshit.
I saw it in test files. Get in so we can board the door.
A, przepuścili ich tam.
What do you got? But I full rush!
What, look like a Z?
Look, I found something.
Tutaj gdyby szybciej przeszli, moglibyśmy się zabarykadować, ale
I think the exit is upstairs in the balcony.
<clears throat> tak jak mówię, no jest jakiś powód, dla którego gram z botami w ten etap.
Gotta reload!
Pewnie mi się to odbije czkawką, ale gdzie jest ten dybacz?
Where is that?
On jest tutaj pod schodami. Dalej, okej.
We should move quietly.
I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the searchlight.
Thank fuck. Let's make this fast. I swear I smell a lurker.
Tam jest.
Rise!
Dobra, idziemy teraz do willi.
Alpha, you have targets moving on your position in force.
Copy that. Get to the house. Fast!
Bodies must be a week old.
Nie wiem, co to za osiągnięcie. Możliwe, że to jest... A, to jest w Lego... <laughs> Lego Marvel Super Heroes.
God, no way he's alive.
Dopiero teraz. Nieźle.
Distress call.
Ukończyłem ten etap jakieś pół godziny temu.
Greengold, you in here? Up here.
Mają
Phoenix, do we have time to get the doc out?
Negative, Alpha. They're almost on top of you. You'll have to engage.
lekkie opóźnienie.
No going back now. Let's go.
Let's get this place locked down. Right in hell!
To zostaje.
You Greengold? I thought I was dead.
<clears throat> No.
Gringo, stay inside until it's over.
Coś mało mam. No właśnie, tu.
Got a defense kit!
Okej.
That's right, bitches!
Throwing grenade! Screamer bringing you
Kurczę. Nie, <clears throat> niezbyt dobrze się to zaczyna. Gdzie jest ten? Skąd go mogę... O, może stąd. Mogę go stąd trafić, czy nie? Nie trafię go. No i teraz już jest po grze.
Silence that son of a bitch!
Nie, jeszcze nie jest po grze.
Take out the screamer!
No. No nie mogę go tam. To jest najgorsza sytuacja, jaka się może zdarzyć.
Screamer! Screamer down! Gotta reload!
Że się pojawi tutaj ten krzykacz i
One after another!
musimy gdzieś się ruszyć z domu. Nie możemy... Jak gdyby, nie mogę się bronić. Tylko biegnę. O.
Take the ball! Grenade out! Ooh, hamburger meat!
<clears throat>
Watch that goddamn gonna break through! Hey, we gotta cover the door!
O kurczę.
Eyes open.
No nie mogę być wszędzie. Nawet nie jestem w stanie rozstawić tej siatki elektrycznej. Się zablokowałem jeszcze teraz.
All right, good.
I think that's all of them.
Dobra, adrenalina się przyda.
I'm Lurker! Prize!
Ocalcie Greengolda. No nie mogę być wszędzie.
Mowing them down!
Alpha, nothing moving out here. You're clear.
Doc, grab your shit and let's go.
I can't leave without the launch codes.
What?
Launch codes! Without them, the satellite is useless.
Launch codes.
Where are they? Okay, I've been tracking them. One is at the hospital and one is at the consulate.
Dobra, chodźcie. Wiem, gdzie one są.
Are you fucking kidding me?
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
Aha. Dobrze. Nie wiem.
Alpha, I'm burning through fuel here.
Dobra, udało mi się przejąć jedną.
Hurry up.
Tu powinna być jeszcze druga gdzieś. Nie?
We got a ball!
No, nie miałem żadnych szans, bo to za dużo, za dużo się tu naraz wydarzyło. <clears throat> Za dużo naraz zaatakowało zombie. I wtedy to już jest... Jeszcze ten krzykacz się tutaj pojawił. To już w ogóle było nie do ogarnięcia. No ale jeszcze żyje. O dziwo.
Come on.
Dobra.
Look, I found something.
Alpha, I'm burning through fuel here. Hurry up with those cases.
Going silent. We're totally exposed. Look at all these open windows. Right in hell!
Pistolet maszynowy. No, mogę wziąć.
Looks good to me. Going upstairs.
I got one of the cases. Nice work. Let's find the next one and get out of here.
Doctor, we're moving to find the second case. Stand by.
Yeah, I'll be ready.
No, dobra, jedna walizka jest. Gdzie jest ten? Okej. <clears throat> Druga zwykle wiąże się z jeszcze większym ryzykiem.
Surprise! I don't like this place.
No. Też nie lubię tego miejsca.
Going upstairs.
Zbyt dużo kątów do ogarnięcia. Ale jest walizka. Zbieramy ją i uciekamy.
Got number two. Let's get the doc and get out.
Doc! Our base has satellite link you can use.
No, I can only reactivate from the primary terminal.
And where the hell is that?
The Ra'am base.
In the desert north of here.
Alpha, Ra'am has a Machbet auto anti-air system.
Zostawię sobie
We'd be shot down.
<clears throat> tę...
Regroup! Get in here. I'm not doing this solo.
Dobra. Idziemy dalej.
You ready?
Zostało ten ostatni etap. On wcale nie jest
This way!
najprostszy. Szczególnie, że będę sam, a będę musiał ogarnąć dwa...
We can use the rooftops.
Alpha.
Aż dwa. Więcej niż dwa punkty.
The gate is locked! Get it open!
I got it. Buy me some time. We have a major swarm coming in.
Wow. That's a shitload of things.
Put the kids to bed.
Move your fucking asses, Alpha. Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
Fire team! Take down that stack!
Yes! Taking this up a notch. Take down the ball! Ball is down.
One after another! We got them all. Throw a grenade!
A
I need help. Man down over here.
no to...
Mowing them down!
No nie no, za dużo. Za dużo.
Peace! Hey, I'm down! Help!
Dobra, no już jesteś. Dobra, tutaj mam jeszcze działko. Uff, nie wiem, jak to się stało, że się uratowałem. Jakiś cud. Strasznie dużo tych zombiaków jest tutaj. Już lecą następne. A ja muszę zdążyć tam. Tutaj. Co my tu mamy?
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
We got another swarm!
Fire team! Take down that stack!
Somebody can that screamer!
Gdzież ten screamer znowu jest? No nie. Trochę chwilę oddechu.
Heads up for a lurker!
Shut him up! We got a screamer! Shut up! They're on me!
O ja cię, tam są już zombie.
After another!
A tak, no oczywiście, bo to by... O. Nie mam granatów.
Got 'em all, Phoenix.
Okej.
I think that's all of them. Watch that goddamn lurker!
Dobra, jak najszybciej do...
Almost there, Phoenix.
Shit! Zeke snagged the tail rotor!
Look, I found something.
Dajcie mi, proszę, dajcie mi chociaż kilka sekund spokoju, bo żebym mógł... A, zostawiłem tam... Dobra, już wiem. Szkoda, zostawiłem tam... Co tutaj? Autowieżyczka jest.
Get here. Auto turret's locked and loaded.
Chociaż jedna autowieżyczka. Jest tu coś więcej?
Mowing them down.
No tutaj to już tak na ostatni.
Yeah. Throwing grenade.
Phoenix, repulse! I need more time.
One after another.
No przydałoby się... Skąd? Oj.
We got a bull.
Ciężko.
Mowing them down.
Gdzie ten byk znowu? O.
Let's get the fuck out of here.
Dobra, już. Udało się. O.
Everybody okay? Anyone get beat?
O.
I'm okay. I'm okay.
No, samemu.
Look at it.
Samemu.
They never stop.
To trzeba przyznać, że lekko nie było, ale udało się. Kilka razy już miałem wątpliwości, że to już po mnie, że to już ostatnie tchnienie, ale na szczęście się udało. Czyli po 2 tygodniach nieudanych wyzwań. O, nie doszedłem do... A nie, jest, dobra. Jest 30 poziom. Miotacza kul. To od razu zrobię, zresetuję prestiż i zacznę klasę od początku. No dobra, no to jest ukończone wyzwanie tygodniowe, ale zwykle po tygodniowym nadchodzą dzienne. Spróbuję na pewno już teraz, na co zapraszam, bo zawsze po tygodniowym będę próbował dzienne, przynajmniej te, które są w moim odczuciu, w moim zasięgu. O. Dobra, dzięki za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Wreszcie po 2 tygodniach przerwy mam zaliczone wyzwanie tygodniowe. Zapraszam na wyzwania dzienne już niedługo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.